Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Każdy dzień, każdy dzień jest szczęśliwy w miłości do Pana Boga. Stąd jesteśmy ufni i pełni nadziei. Dzień wypełniamy pogodą ducha, pomocą innym, pracą i szczerym uśmiechem. Poczytajmy teraz Słowo Boże. Jezus uzdrawia w szabat. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już chodzę, inni wchodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. To było Słowo Boże. Postępując godnie i szlachetnie, podając pomocną dłoń innym, wcielamy się w rolę Jezusa. Naśladujemy Jego, obdarowując innych radością.
Zdrowie wraca do nas. To sam Jezus nam pomaga, obdarowując nas miłością. Czyńmy więc tak dla bliźnich. Dziękuję.